W dzisiejszym odcinku Faktów Krasnala. Remake Królewny Śnieżki wywołuje kontrowersje. Casting głównej bohaterki budzi sprzeciw fanów. Zmiana fabuły z klasycznego romansu na historię o niezależności. Książę i krasnoludki mogą zostać całkowicie usunięci z filmu. Zostańcie z nami, aby dowiedzieć się więcej.
Siemanko, moi mili. Dziś pogadamy o czymś, co rozgrzało internety. Nowy remake Królewny Śnieżki od Disneya. I tak, Disney znowu odgrzewa stare klasyki, zamiast tworzyć nowe historie, co może prowadzić do znużenia widowni. No bo ile można oglądać to samo, prawda? Od początku ta produkcja wzbudzała sporo kontrowersji, a jednym z głównych powodów była polityczna poprawność w castingu. Disney postanowił, że Śnieżkę zagra latynoska aktorka, co przyczyniło się do kontrowersji i może alienować tradycyjnych fanów, którzy pamiętają oryginał. Ale to nie wszystko. Nasza nowa Śnieżka, Rachel Zegler, w wywiadach zdradziła, że film to już nie będzie historia o miłości, tylko o tym, jak Śnieżka staje się silną, niezależną liderką. I wiecie co? Taka nowa narracja o niezależności zamiast romansu może nie trafić w gusta fanów oryginału, którzy oczekują klasycznych wątków miłosnych. Książę? Nie ma, bo przecież stalkował Śnieżkę. No cóż, każdy to inaczej widzi. Moim zdaniem ją kochał, a nie stalkował. Kogoś tu poważnie pogięło i teraz najlepsze. Reakcja internautów na zwiastun pokazała jasno, że Disney powinien lepiej słuchać swojej publiczności, aby uniknąć porażek. Internet dosłownie zmasakrował film jeszcze przed premierą. No i co robi Disney? Opóźnia premierę o cały rok. Tak. Opóźnienie premiery wskazuje na problemy w produkcji, co może wpłynąć na finansowy sukces filmu. Wyobrażacie sobie. Już prawie wszystko było gotowe. A teraz zmieniają scenariusz, nagrywają nowe sceny. No i krasnoludki. Zniknęły. Zamiast nich mamy magicznych towarzyszy o różnych orientacjach seksualnych, co Disney uznał za poprawne. Podejrzewam, że sam Walt Disney, gdyby wiedział, co się dzieje, to by się odmroził i zrobił tam porządek. Ale, moi drodzy, przemiany w produkcji, takie jak dodawanie CGI, Computer Generated Imagery, zamiast prawdziwych aktorów, mogą obniżyć jakość artystyczną filmu. Disney zamiast zatrudnić aktorów do roli krasnoludków, na przykład osób niskiego wzrostu, zdecydował się na stworzenie ich cyfrowo, czyli w CGI, co niektórym widzom może wydawać się mniej autentyczne lub pozbawione duszy, jaką nadają prawdziwi aktorzy.
Innymi słowy, w niektórych scenach zamiast prawdziwych ludzi widzimy wygenerowane na komputerze postacie, co może wpływać na jakość artystyczną i odbiór filmu. Większość scen robiona jest na green screenie. Brakuje im pieniędzy czy szukają oszczędności. Coś mi się wydaje, że nie tego widzowie oczekują od klasyki. I tak jak mówiłem, internauci już teraz nie zostawili suchej nitki na tej produkcji. Negatywne opinie mogą zaważyć na przyszłości projektu, a Disney musi stawić czoła rosnącej krytyce. Czy uda im się to wszystko posklejać? Czas pokaże. To wszystko na dzisiaj, moi drodzy. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym wszystkim myślicie. Krasnal was żegna i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Faktów Krasnala. Świat stoi do góry nogami. Napiszcie, jaką bajkę mogę jeszcze wziąć na tapet, żeby przedstawić jedyną słuszną prawdę dla was, moi drodzy. Trzymajta się.